O, siedzi, fajna ryba. Siedzi. Zobaczcie, jaka skarpa. Z takiej skarpy właśnie go ciągnąłem. Witam serdecznie na kanale Primanki. Dzisiaj, tak jak widzicie za mną, znowu nad rzeką, nad tą samą co poprzednio. Wziąłem sobie ultralighta i dzisiaj też na gumeczki popróbuję troszeczkę za jakimś może tęczakiem, może jakiś potok się trafi. Pogoda jest podobna, trochę chmurek, trochę przejaśnień, wiatr nie za silny, także będzie się przyjemnie łowiło. Woda, no woda nic nie drgnęła, nic nie padało, także woda tak samo mała jak była, tak i jest. Jest dosyć czysta, także na takie drobne łowienie myślę, że dzisiaj też będzie bardzo dobrze. No ale to jest tylko teoria, a jak będzie, zobaczę sami. No, przeszedłem ze 2 kilometry. No, że chłodno jest, to się tak mocno nie zadyszałem, bo dość szybko szedłem. O, zaczep. No i będzie rwanie. A jak? Niestety, to jest takie łowienie ultralightowe, że trochę się w wodzie zostawia. No trudno, nie poradzę nic. Dobrze, że mam tych haczyków jigowych z polutowanymi główkami, ale będę musiał zamówić sobie haczyków. Mam główki różnych rozmiarów, nawet duże, spore takie mam też. Także polutuję sobie, żeby na sezon było. Bo ten ultralight coraz bardziej mi się podoba. No a niestety tego się rwie, no nie ma co się oszukiwać. Dobrze, agrafki mam też AliExpressy. Za grosze kupiłem. No to coś tam przygotowany jestem, ale trzeba dorobić na pewno. Zaraz się okonie zaczną, zaraz coś. Na takich płytkich miejscach lubię iść i obserwować wodę. Czy coś ucieka, czy coś się dzieje. A tutaj zaraz kończy się ta prostka i zaczynają się piękne kamienie.
No, wycinka. Drzewa lecą. Tu jednak chyba za płytko. Chociaż tak jak w poprzednim filmie mówiłem, że mimo wszystko szukam płytszych miejsc, takich bystrzejszych może. Może nie zupełnie, że płytkich, ale bystrzejszych. Bo tu są odcinki takie, no, typowo podklenia powiedzmy, podlipienia, przeplatane z odcinkami bystrzejszymi. No te klenie, lipienie to już historia oczywiście. Klenie kiedyś tu były, teraz to już tak sporadyczniej. No ale taki charakter, mówię, wody, nie? A poza tym na takiej małej wodzie lubię pochodzić, popatrzeć, zarejestrować sobie właśnie parę miejsc, gdzie jakieś kamienie, gdzie jakieś zawady. Później jak woda jest wyższa, ciemniejsza, już na inne łowienie, czyli błystkami, woblerami. Mam już parę miejsc zarejestrowanych, pewniejszych takich, gdzie ryba może stać, bo tutaj powiedzmy, nie wiem czy tam widać, robi się warkocz za dużym głazem. Na tej małej wodzie tam może ryba nie stoi, ale przyjdzie trochę wody i podejrzewam, że ryba za tym będzie stała. Także warto, czy mała woda, czy taka, czy siaka chodzić, po prostu poznawać rzekę, poznawać wodę. Oj, tutaj te miejsca dawniej dawałem takie potokowce, takie lipienie piękne, no ale niestety hodowle zrobiły swoje i teraz zostały pojedyncze potoczki. No i tęczaki jak wypuszczą z hodowli. Jak uda się złowić tęczaka, to wam pokażę, bo większość z nich ma albo powycierane płetwy, albo gdzieś tam łeb przytarty, albo jakiś chudszy, albo niekształtny. To są wszystko ryby, które nie nadawały się do handlu i to nie są żadne uciekiniery, tylko po prostu je spuszczają do rzeki po wyprzedaniu asortymentu. One się nie nadają po prostu do handlu. Także jest wiele mitów na temat tych ryb, temat pstrągów, tęczaków i tak dalej. Kto latami jeździł na te rzeki, to wie, jak to wyglądało, jak to się zmieniało i jakie są tego powody. Dzisiaj, tak jak poprzednio, kijek metsui forpost do 6 gramów, kołowrotek Ryobi Slam, plecionka Siglon X4, grubość, zobaczcie, mam nawet zapisane 0,4, tu źle dałem przecinek, to nie jest przecinek, tylko to powinno być kropka, Siglon 0,4. Dosyć cienkie łowienie, no ale niestety na te małe gumeczki najlepiej łowić cienko, wtedy wszystko czuć, dobrze się rzuca, dobrze się prowadzi. Niestety trochę się tego rwie, no ale coś za coś. Miałem pytanie w komentarzu, dlaczego nie podbijam tej tanty jak łowię. Ja ją podbijam, tylko tak delikatnie pyk, tylko szczytóweczką, nie po to, żeby ona podskakiwała do góry, tak jak się dżiguje za okoniem, tylko żeby ona drgnęła, bo ona se spływa, troszeczkę tam tym ogonkiem macha, a ja leciutko tylko pyknę, nie wiem, czy będzie widać, spróbuję przybliżyć szczytówką, pyknę, to ona wpada w taką lekką jakby turbulencję. Prowokuje to rybę. O, siedzi, fajna ryba. A już tak przed chwilą myślałem, że chyba tutaj nic nie będzie. Potoczek. No, potoczek. No, wyszalę się chwilę. No. Gotowy? To chodź. Piękny kropuś, ale łyknął całą gumę. Spójrzcie, nic nie wystaje nawet. Otwórz buzię. Oddaj plecionkę. Pokaż ładnie. Łyknął całe. No oddaj, to cię wypuszczę. Oddaj, oddaj, oddaj. Taki pstrąguś na tantkę. Chodź, do wody pójdziesz. Poszedł. No już jest pięknie, potokowczyk wpadł, także pierwsza ryba jest. Były jakieś wyjścia, były jakieś strzały, ale nie mogły się zdecydować. Chyba teraz jak troszeczkę się rozwidniło bardziej, troszeczkę się widniej zrobiło, ryby są chętne, atakują bardzo ładnie. No zresztą widzieliście, ten potok to łyknięte miał fest, strzał był piękny, hol pewny. Dlatego idę, próbuję dalej, bo może się w końcu odpaliły. No i pięknie, ryba złowiona, dzień zaliczony. A taki leniwy tutaj odcinek jest. Miałem go ominąć, bo mówię, no za wolny nurt tutaj troszeczkę. No jednak. Spójrzcie, dzikie róże już pąki wypuszczają. Naprawdę robi się pomału, pomału wiosennie.
Z tego miejsca miałem kiedyś pięknego potokowca, chyba 48 albo 46, nie pamiętam. Ale piękny potok, taki stalowy, stalowy kolor. No tutaj pod wodą, tam gdzie rzuciłem teraz, kołek idzie tak jakby pod skosem. On już tyle lat tu leży, woda go nie przestawiła. I spod tego kołka kiedyś wyszedł. Ale klucz wielki. Krzywo im to trochę wyszło, no ale lecą. Ale branie piękne było. Uuu, piękne branie. Nie chcę powtórzyć już. Ależ był. Ale za samą końcówkę pociągnął. Znowu puknięcie, znowu. Pukają, nie chcą coś. Tu jest takie fajne przewężenie, z tym, że tu jest w wodzie gałęzi. Z tego co pamiętam, bo zawsze tu było, nurt nie wymywał, ale na tym przewężeniu lubiły stać ryby. Chyba się nie nagrało, bo coś kamera się zwiesiła, ale jest no. Ja go musiałem teleportować, bo zaraz wam pokażę, na jakiej skarpie go złowiłem. Spójrzcie, z jakiej skarpy go musiałem teleportować. Wysokiej. Nie wiem, czy to widzieliście, ale była taka akcja. Rzucam, rzucam, rzucam. Na skarpie takiej stoję. Jak przydzwonił i świeca, świeca. Ja mówię, jak ja go podbiorę, przecież tu tak wysoko. No ale chwilę go tak przetrzymałem, przetrzymałem i na batoga. Kijek to się giął w pałąk. Już mówię, kurde, tak strach troszeczkę, ale naprawdę mięsisty kijek. Mimo że do 6 gram, delikatny, ale bardzo mięsisty kijek, naprawdę można z nim wiele, tylko następnym razem spróbuję trochę grubszą plecionkę, 0,6 na przykład, będę pewniej się czuł. Zobaczę, jakie będzie prowadzenie, ale będę pewniej się czuł, jeżeli chodzi o jakieś tam może większe ryby.
Siedzi. Ale zgarnął tak. Czułem zgarnięcie takie. Ale chodzi, tu nie mogę mu dać za mocno, bo tu są kołki. Ale fajny. No, nie w gałęzie. Muszę go szybko na batoga. O, bo gałęzie. Ale piękna ryba. Spójrzcie, jaki piękny. Piękny. Ale zgarnął ładnie. Piękna sprawa. Kolejna rybka wyjęta. Ale się zapiął. Spaść to by nie spadł, ale w gałęzie mógł wleść. Piękna sprawa. Jeszcze raz to powiem i będę to powtarzał. Łowienie okazów to piękna sprawa. Fajnie złowić wielką rybę, trofeum i tak dalej. Ale takich ryb nie łowi się codziennie. I jeżeli nie cieszą te drobne rybki, takie gdzieś tam się wydłubie coś, nawet czy to pstrążki, czy okonki, czy cokolwiek, no to jak ma cieszyć całe wędkarstwo? Naprawdę. Na co dzień wszyscy, no nawet wielcy łowcy, łowią generalnie drobne i średnie ryby, przynajmniej u nas tutaj na naszych wodach. Czasami jest dzień, duże ryby są aktywne, albo gdzieś tam się je naszło i łowi się duże ryby. Dlatego też chciałbym taki ten trend internetowy troszeczkę odkłamać, że tak powiem, bo kujesz małe pstrągi, tam widziałem w internecie różne opinie, jak ktoś tam wstawia jakieś zdjęcia, czy filmik, czy coś. Kujesz małe pstrągi, kujesz małe okonki, ale to jest zabawa, to jest sport, to jest łowienie sportowe wtedy drobnych ryb na delikatny sprzęt. Ja nie widzę nic w tym, naprawdę nie widzę nic w tym złego, a u nas naprawdę nagonka już jest tak naprawdę na wszystko. Także cieszmy się z każdych ryb, z małych płoteczek, uklejeczek. Takie ryby u nas pływają, takie się łowi i z tego trzeba się cieszyć. Spójrzcie, pierwsze owady już się pokazały. Także zaczyna się życie. Piękna sprawa. Zaczyna się życie.
No słuchajcie, będę już kończył. Potok wyjęty, jakieś tam brania, dwa spady tęczaka, dwa tęczaki wyjęte. Piękna sprawa, czego chcieć więcej na taki krótki wypad na, przypominam, pustą wodę, bo te nasze tutaj wody są naprawdę no bidne, jeżeli chodzi o ryby i nie ma co się cudów jakichś spodziewać. Ale właśnie na takie wody ultralight to jest rozwiązanie. Niekoniecznie chodzi o wielkie ryby, ale często kontakt z rybą, żeby był, żeby sobie połowić, wyłowić się, być zadowolonym z pobytu nad wodą i cieszyć się złowionymi rybami. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.